Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Obiecałem, że będą różne głupotki internetowe, no to jest jedna, jedna taka. To prawda, że gra wstępna jest ważna, ale Stefan to już kuźwa lekko przesadza. No, no i tu, tu nie ma wątpliwości przynajmniej, bo proszę Państwa, jest ona leży sobie i on, no i jest saksofon jeszcze. Natomiast Anglicy podobno naliczyli dwadzieścia trzy płcie. Rozróżniają tyle. Nie wiem, jak oni to robią, ale jakoś im się udało. No, na igrzyskach jest problem, ponieważ właściwie są kobiety i są mężczyźni. A co z pozostałymi niedocenionymi dwudziestoma jeden płciami? Nie. No właśnie, specjalistka.
Siemoniak.
Ja nawet z panią nie będę gadał. Dzień dobry, pani babo. Tylko poproszę, żeby pani była łaskawa zadeklarować, o co chodzi w ogóle. Bo rozumiem, że, że, że pani ma coś do przekazania dzisiaj naszym widzom.
No bo ja właśnie chciałam zabrać głos i zająć stanowisko, albo odwrotnie, nie wiem. Za, za. A, no, no bo y, słyszałeś o tym, że jedne tam mają dziewczyny na tych igrzyskach za dużo testosteron.
No, pewnie, że słyszałem. No.
No to ja właśnie będę teraz pięknie śpiewać moją piosenkę i to jest stanowisko. Baby, trzymajcie się.
Dobrze, dobrze, dobrze. Zapraszam serdecznie. Pani baba Morysia yy, odśpiewa z wrodzonym sobie wdziękiem.
Na igrzyskach walczą chłopy, walczą także baby. Nasz dorobek medalowy coś na razie słaby. Czy to spisek? Sama nie wiem, lecz jest lekkie jajo. Nasi pięknie uczestniczą, inni wygrywają. Pisze cała prasa o tym, kiedy się tam zerka. Dużą dość uwagę budzi algierska bokserka. Mówią, że to chłop w przebraniu, jak walnęła Włoszkę, ta nakryła się nogami i poddała troszkę. Nie ma wąsów ani brody, biustem też nie włada. Pod bielizną zaś Algierce grzebać nie wypada. Ja się nie znam, lecz wysnuję założenie główne. Baba, która walczy z chłopem, <laughs> szanse są nierówne. Gdyby mój się zaczął stawiać, a był na dopingu, tak bym mu lutnęła, żeby aż wyleciał z ringu. Generalnie kiedy któraś z babek wpadnie w trans, facet choćby był z Algierii, żadnych nie ma szans.
Bardzo serdeczne dzięki. Rzeczywiście kobieta to jednostka mocarna. Proszę Państwa, trzeci dzisiaj sierpnia jest i sobota i imieniny mamy. Imieniny obchodzą Lidia, Nikodem i Kamelia, a także Augustyn, Cyra, Dalmacjusz, Dalmacy, Eufroniusz, Marana, Miłosław, Nikodema, Piotr, Symeon i Szczepan. Wszystkiego dobrego, kochanym Państwu, solenizantom. Nietypowych świąt jest trochę. Międzynarodowy Dzień Alopecji. Międzynarodowy Dzień Cabrio. Światowy Dzień Musztardy. Dzień Arbuza jest. Przysłowia. Przysłowie właściwie jedno. Jak na Piotra posuszy, lato, jesień przesuszy. A się wysilił ktoś. Cycat dnia Albert Camus, ten od dżumy. To tylko pewnego rodzaju przykrość nie być kochanym. Prawdziwym nieszczęściem jest nie kochać. Hmm? Natomiast finałowa sprawa to jest gra półsłówek w Bąciku Kasi. Dzisiaj pan Andrzej Mandat i jego nadesłana gra Kupić po potasie. No można. Dziękuję Państwu serdecznie. Moje uszanowanie. Do jutra.